Witamy na pokładzie Kolei Dolnośląskich. Zapewniamy milionom pasażerów bezpieczny i szybki transport do niemal 270 przystanków i stacji kolejowych. Z nami pojedziesz nawet 160 km na godzinę, bez mandatu. Dziękujemy za zaufanie. Życzymy przyjemnej podróży.
Już 30 listopada zapraszamy na wyjątkowy koncert Teresy Werner w Bolesławcu. Bilety dostępne w kasie biletowej Bolesławieckiego Ośrodka Kultury.
Salon optyczny Vision Optyk w Bolesławcu oferuje Państwu najnowsze kolekcje opraw okularowych renomowanych producentów. Soczewki okularowe produkowane w najnowszych technologiach oraz bezpłatne badania wzroku u dyplomowanych optometrystów. Nasz wykwalifikowany personel pomoże Państwu przejść cały proces od badania do odbioru gotowych okularów. Dodatkowo mamy dla Was przygotowane promocje na dowolne okulary korekcyjne, okulary progresywne, a także drugą parę okularów. Do lepszego zobaczenia w Vision Optyk, Bolesławiec, ulica Prusa 24/25, obok zegara, telefon 534 824 651. Okulary korekcyjne to wyrób medyczny przeznaczony do korygowania wad wzroku i powstały przy połączeniu opraw korekcyjnych z soczewkami korekcyjnymi. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Podo Artist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podo Artist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska 2D/1, telefon 781 444 332. Piątek, 17 listopada, Wioletta Juchaniuk. Witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Bolesławianie, którzy uczestniczyli w sztafecie niepodległości na Litwie, odwiedzili też wileńskie hospicjum błogosławionego księdza Michała Sopoćki. To jedyne na Litwie hospicjum, które prowadzi siostra Michaela Rak. Bolesławianie przekazali na jego rzecz finansowy datek.
Zapiecek Pana Boga. Do tego miejsca dotarli bolesławianie, którzy wybrali się na sztafetę niepodległości zorganizowaną w Wilnie w święto niepodległości Polski. To było pierwsze miejsce, które odwiedzili zaraz po przyjeździe do stolicy Litwy.
To jest hospicjum Michała, błogosławionego księdza Michała Sopoćki. To jest jedynym hospicjum w Wilnie i w Litwie jedyne hospicjum, które działa stacjonarnie, domowe i znaczy mamy oddział dorosły, gdzie na dany moment mamy 17 łóżek i tutaj otrzymują pacjenci pomoc nieodpłatnie.
Na oddziale dziecięcym przebywa tam obecnie 7 osób. Podopieczni otrzymują w hospicjum pełną pomoc od medycznej poprzez psychologiczną po socjalną. Wolontariusze hospicjum odwiedzają też chorych w ich domach. Bolesławianie w sierpniu tego roku przywieźli do wileńskiego hospicjum wiele kartonów z darami. Listopadowe odwiedziny były okazją do przekazania pieniędzy, które zostały zebrane przez bolesławieckich harcerzy w trakcie kwesty na cmentarzu komunalnym.
Przywieźliśmy też taki dar. No ja w kopercie może pani dam to akurat pieniążki, tak?
Dobra, dziękujemy. Tylko może by pani też, ja może przyniosę długopis, żeby pani zapisała, jak to mamy.
I od kogo, nie?
Tak.
Miejsce, w którym funkcjonuje hospicjum, nie jest przypadkowe i ściśle wiąże się z błogosławionym jego patronem, księdzem Michałem Sopoćką.
W tym budynku naprzeciwko teraz mieści się klasztor Zgromadzenia Sióstr Jezusa Miłosiernego, czyli tego zgromadzenia, o które Jezus prosił właśnie świętą Faustynę, żeby powstało. I tutaj właśnie na parterze siostry mają kaplicę. I to jest też miejsce wyjątkowe, ponieważ tutaj w tym domu mieszkał błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko. Miał sąsiada, malarza Eugeniusza Kazimirowskiego, któremu to zostało właśnie powierzona ta misja właśnie namalowania obrazu tego z podpisem Jezu, Jezu ufam Tobie. Więc to jest to miejsce, gdzie ten pierwszy i oryginalny obraz, który był przy obecności świętej siostry Faustyny i księdza Sopoćki, wyszedł spod pędzla Eugeniusza Kazimirowskiego, więc tu ma swoje źródło, a teraz właśnie obraz jest w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia.
Ale tu malował?
Tak, tu był malowany.
Ten pierwszy, oryginalny obraz Jezu ufam Tobie znajduje się obecnie w Wileńskim Sanktuarium Miłosierdzia Bożego.
Kto chce, to z tego przedsionka bardzo proszę zobaczyć, jak ten obraz wygląda. Można się pomodlić. Z lewej strony pod plakatem z Jezusem Miłosiernym jest po polsku opis tego kościoła i tego obrazu. Można sfotografować, jak chcecie.
Wileńskie hospicjum co miesiąc potrzebuje 75 tysięcy euro na jego funkcjonowanie. Fundusze pozyskiwane są z wielu źródeł. Spora ich część to jednak datki dobroczyńców. Tym razem nie zastaliśmy siostry Michaeli Rak, która zainicjowała i prowadzi hospicjum, ale w sierpniu mieliśmy okazję ją poznać.
Kochani, hospicjum, żeby się utrzymało, w każdym miesiącu musi gdzieś znaleźć 75 tysięcy euro. To jest ogromna kwota, a pomagamy naszym pacjentom za darmo, więc ja tak nieraz mówię, Boże mój, gdyby każdy z moich rodaków raz w roku dał tylko jedną złotówkę i przekazał ją dla hospicjum, to ilość w milionach moich rodaków pomoże utrzymać jedyne na Litwie hospicjum.
A siostra Michaela następnego dnia po naszej wizycie w hospicjum została odznaczona za swoją działalność przez ambasadora Polski na Litwie. W tym roku została też odznaczona przez prezydenta Litwy, a kilka lat wcześniej przez prezydenta Polski.
Bolesławiecki Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy rozpoczął rekrutację wolontariuszy. Między innymi o tym powiem w dzisiejszych wydarzeniach w skrócie. Zapraszam.
Dzielnicowy z komisariatu w Kruszynie ustalił, że 22-latek, mając sądowy zakaz kierowania pojazdem, regularnie jeździł do pracy samochodem. Wcześniej drogówka zatrzymała go, jak kierował w stanie nietrzeźwości i posłużył się fałszywym dokumentem. Usłyszał w sumie 42 zarzuty dotyczące złamania sądowego zakazu prowadzenia pojazdu w okresie od 26 września do 31 października. Mężczyźnie grozić będzie kara do 2 lat więzienia.
Serwis samorządowy PAP ogłosił wyniki rankingu Gmina Dobra do Życia. Ranking został opracowany na podstawie 63 wskaźników pokazujących jakość życia we wszystkich gminach w Polsce. Bolesławiec nie znalazł się w pierwszej 50 swojej kategorii. Jest natomiast na 24. miejscu wśród gmin na Dolnym Śląsku. Natomiast gmina wiejska Bolesławiec uplasowała się na 48. miejscu w kraju wśród gmin wiejskich. W Teatrze Starym odbyła się konferencja podsumowująca projekt innowacyjno-wdrożeniowy, którego głównym celem jest podniesienie jakości i efektywności skoordynowanego międzysektorowego wsparcia udzielanego dzieciom, uczniom i ich rodzinom oraz środowisku, w którym funkcjonują na poziomie lokalnym. Dolnośląski Urząd Marszałkowski apeluje do mieszkańców regionu o udział w badaniach ankietowych prowadzonych przez Główny Urząd Statystyczny. Obecnie prowadzone jest badanie kondycji gospodarstw domowych. Jego celem są wyniki dotyczące oceny sytuacji na rynku i nastrojów społecznych, oczekiwań konsumenckich, analizowanie trendów do tworzenia krótkookresowych prognoz gospodarczych. Bolesławiecki Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy rozpoczął rekrutację wolontariuszy na kolejny finał orkiestry, który zaplanowano na 28 stycznia przyszłego roku. Aby zostać wolontariuszem, wystarczy zgłosić się do sztabu, którym kieruje Michał Szwed. Przyszłoroczna zbiórka dotyczyć będzie zakupu sprzętu do diagnozowania, monitorowania i rehabilitacji chorób płuc pacjentów na oddziałach pulmonologicznych dla dzieci i dorosłych. W przyszłą sobotę, 25 listopada, w kościele przy ulicy Orzeszkowej na osiedlu Staszica odbędzie się koncert Hornet Quartet z cyklu Z klasyką przez Polskę. To kwartet waltornistów, który popularyzuje współczesną muzykę klasyczną. Muzycy wykonają utwory polskich kompozytorów XX i XXI wieku, komponowane oryginalnie na kwartet waltorniowy. Koncert rozpocznie się o 19, a wstęp będzie bezpłatny.
Mówiliśmy w naszych wydarzeniach o szpikoladzie w mundurze, na której można było zarejestrować się jako potencjalny dawca dla chorych na białaczkę. Taka możliwość będzie jeszcze w Bolesławcu w najbliższych dniach. W tym materiale powiemy, jak przebiega rejestracja i jakie warunki musi spełnić potencjalny dawca.
Rejestracja potencjalnych dawców komórek macierzystych z krwi bądź znacznie rzadziej szpiku kostnego z miednicy to praktycznie tylko formalność, nie wiążąca się z żadną inwazyjną metodą okołomedyczną. Wystarczy mieć od 18 do 55 lat i być ogólnie zdrowym. Sama rejestracja to przekazanie danych osobowych i pobranie wymazu z ust. W Bolesławcu zajmuje się tym Fundacja DKMS.
Fundacja DKMS zajmuje się rejestracją potencjalnych dawców szpiku, czyli pomagamy znaleźć dawcę niespokrewnionego osobom, które nie mają tego dawcy w rodzinie, a potrzebują przeszczepienia szpiku do tego, żeby żyć. Zajmujemy się rejestracją, edukacją, zajmujemy się szerzeniem idei dawstwa szpiku.
Chorzy na białaczkę, czyli upośledzenie działania układu krwiotwórczego, które prowadzi do patologicznego rozrostu komórek układu krwiotwórczego, obecnych m.in. w szpiku kostnym i węzłach chłonnych, potrzebują przeszczepu szpiku od tzw. genetycznych bliźniaków.
Niecałe 5 osób na 10 tysięcy ma swojego genetycznego bliźniaka gdzieś w najbliższej okolicy. Jak to w jednej z początkowych edycji Śpikolady wspominała wolontariuszka pracująca na oddziale hematologii w Poznaniu. Mówi, bardzo ją to bolało, że tam leżą dzieci chore na białaczkę, a po ulicach chodzą ich krewniacy genetyczni, którzy mogą im pomóc, tylko o tym nie wiedzą, nie chcą, boją się, bo wokół tego krąży dużo mitów.
Jednym z nich jest rzekome pobieranie szpiku z kręgosłupa, w którym jednak wcale nie ma szpiku. Zresztą pobrania szpiku dokonuje się tylko od 10% dawców i szpik jest wtedy pobierany z kości miednicy. Zazwyczaj odseparowywuje się z krwi obiegowej jej komórki macierzyste. Na swoim przykładzie może o tym powiedzieć bolesławianin Aleksander Klesa, który w październiku był dawcą właśnie taką metodą.
Odfiltrowywująca odpowiednią część jakby maszyna. Jest tutaj wbity przewód wychodzący, to sobie idzie do tej maszyny i sobie wraca drugą ręką, także nie ma tutaj mowy o jakimś ryzyku, bo obwód jest zamknięty, tak? Zupełnie w ten sposób. Jak już wyrazimy zgodę na nasze badanie, tak? Na nasz zabieg, na to, żeby uratować komuś życie, tak przynajmniej spróbować, no kolokwialnie mówiąc, to mamy badanie potwierdzające zgodność. To można zrobić lokalnie, myślę, że w każdym szpitalu. Ja robiłem na moim osiedlu w przychodni, nie było żadnego problemu. Następnie jest wyznaczany termin na badanie wstępne. To są bardzo szczegółowe badania robione już tam na miejscu we Wrocławiu. I tak mniej więcej po 2 tygodniach od tego badania wstępnego, przy założeniu, że to badanie się przejdzie, bo tak jak mówiłem, jest ono dosyć szczegółowe, to Otrzymuje się właśnie termin zabiegu i wtedy albo to się rozwiązuje w jeden dzień, albo w dwa, na co jest mniejsze prawdopodobieństwo i na ten czas otrzymuje się sponsorowany przez fundację nocleg na terenie miasta, w którym się znajdujemy.
Powodzenie akcji rejestracji przede wszystkim zależy od jej masowości. Bank danych o dawcach ma zasięg ogólnoświatowy. Większość zarejestrowanych nigdy w życiu nie stanie się dawcą, bo tak rzadko znajduje się genetycznego bliźniaka. Po samej rejestracji można więc już tylko czekać.
Po takiej rejestracji oczekujemy na telefon z fundacji. Jeżeli ten telefon zadzwoni, to znaczy, że gdzieś na świecie pojawił się właśnie pacjent, który potrzebuje naszej pomocy. Dzwoni koordynator, pyta o to, czy nadal deklaruje chęć pomocy, czy nadal podtrzymuje tą decyzję. Jeżeli odpowiedź jest twierdząca, jesteśmy kierowani na szczegółowe badania. Najpierw na takie badanie krwi potwierdzające, że ta osoba to właśnie ta osoba, że ten dawca to ten dawca pasujący do pacjenta i następnie na szczegółowe badania.
Aleksander Klessa na swoim przykładzie tłumaczył wszystkim, że cały proces rejestracji i ewentualnego pobrania komórek macierzystych nie jest niczym trudnym dla każdego dawcy. Trzeba mieć tylko chęć pomocy.
I 16 października we Wrocławiu oddał swoje komórki macierzyste, cały zdrowy, uśmiechnięty.
Jak najbardziej jeszcze ja.
No i ta świadomość, że można komuś pomóc. Proszę cię, powiedz, jak to wyglądało wszystko od momentu, kiedy się zarejestrowałeś?
Zarejestrowałem się tutaj w szkole wyżej w Elektronie. Jak schodziłem z matury z Polaka, to po prostu dostałem telefon i SMS-a, że taka sytuacja jest, że mogę pomóc. No bo wiecie, na maturze, jak każdy się domyśla, telefonów nie ma. No numer był taki dosyć specyficzny. Myślę, reklama jakaś, fotowoltaika, takie inne rzeczy, no to mniejsza, nie? No ale patrzę obok na SMS-a, drogi dawco, jest dla ciebie biorca, możesz komuś pomóc.
Zatem chętni do zarejestrowania się jako dawca mają jeszcze taką szansę w Bolesławcu w najbliższych dniach. W niedzielę 19 listopada od 10 do 16 będzie to można zrobić w Bolesławieckim Ośrodku Kultury. Natomiast w sobotę 25 listopada od 10 do 18 taka możliwość pojawi się w Bolesławieckim Centrum Handlowym City Center przy ulicy Asnyka.
Po wydarzeniach czeka na Państwa prognoza pogody dla Bolesławca na weekend. Ja się żegnam i zapraszam jutro na wydarzenia tygodnia. Do zobaczenia.
W nocy z piątku na sobotę w Bolesławcu będą 3 stopnie Celsjusza. W dzień temperatura wzrośnie do 5. Wilgotność powietrza 95%. Zachmurzenie będzie duże. W nocy opady deszczu, a w dzień mrzawki. Ciśnienie atmosferyczne wzrośnie do 1025 hektopaskali. Wiatr do 15 km na godzinę wiał będzie z kierunków zachodnich. W nocy z soboty na niedzielę 2 stopnie Celsjusza. W dzień temperatura będzie rosnąć do 7 stopni wieczorem. Zachmurzenie duże. Rana, a potem wieczorem opady deszczu. Ciśnienie atmosferyczne będzie spadać, w południe wyniesie 1010 hektopaskali. Wiatr do 18 km na godzinę wiał będzie z południowego zachodu.
Budujesz, remontujesz, a może porządkujesz. Masz trochę kłopotliwych odpadów, których nie obejmuje przydomowy system segregacji? Gabaryty i inne problematyczne odpady bez problemu i bezpłatnie przyjmie PSZOK. Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych działa w Bolesławcu przy ulicy Staszica 6. PSZOK to prosty i wygodny sposób na kłopotliwe odpady.
Już 30 listopada zapraszamy na wyjątkowy koncert Teresy Werner w Bolesławcu. Bilety dostępne w kasie biletowej Bolesławieckiego Ośrodka Kultury.
Salon optyczny Vision Optyk w Bolesławcu oferuje Państwu najnowsze kolekcje opraw okularowych renomowanych producentów. Soczewki okularowe produkowane w najnowszych technologiach oraz bezpłatne badania wzroku u dyplomowanych optometrystów. Nasz wykwalifikowany personel pomoże Państwu przejść cały proces od badania do odbioru gotowych okularów. Dodatkowo mamy dla Was przygotowane promocje na dowolne okulary korekcyjne, okulary progresywne, a także drugą parę okularów. Do lepszego zobaczenia Vision Optyk, Bolesławiec, ulica Prusa 24/25, obok zegara, telefon 534 824 651. Okulary korekcyjne to wyrób medyczny przeznaczony do korygowania wad wzroku i powstały przy połączeniu opraw korekcyjnych z soczewkami korekcyjnymi. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Podo Artist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podo Artist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska 2D/1, telefon 781 444 332.